No, jakiś frajer, co nie?
No, bez kitu.
No.
Pinkward czy coś.
Ta. <laughs> Ogólnie to... Jak sądzisz, z kim Diz będzie walczyć na tym, na High League'u?
Mam polska.
Ale tak zaproponuj jakąś osobę.
Z Nerwarienem. Z Nerwarienem, no chuj.
Z Nerwarienem?
Tak.
Nie, nie, nie z Nerwarienem. Mi się wydaje, że mogą go wystawić.
Nie mów.
Nie wiem, jaka kategoria wagowa. Czekaj, kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dalej, dalej, dalej.
<laughs> Dobra, nie ma co, nie ma co, nie ma.
Kur...
No i zajebiście, kto wziął fraga?
No i pięknie, ja chyba, no S. Dobra, cofam się po przedmiocik.
No i zajebiście. Ja też, ja nie kupiłem w ogóle przedmiotu do wszystkich. Zapomniałem, że to masz 900 hajsu na start.
Dwa Dorany są overpower teamu. Kurwa, ale secik podstawowy, ja pierdolę. Longsword, do tego Vampiric Scepter i kurwa bucik. Co tam?
Wiesz co sobie kurwa kupię?
Buty. Marki Gabor.
Sam nie wiem co sobie kupię. Trinitkę sobie kupię.
Pod Conquerora albo chłeptacz posoki.
Kurwa, wszystko za 300. O, tak se kurwa kupię. I tak se kurwa kupię. Nie mamy tam uważać, jesteś sam w razie czego.
No wiem, właśnie o to chodzi.
Ale sam najebiesz mu, no tak czy siak. 1 1, o już 2 na 1, nie.
O kurwa. Nie no, dwóm też najebie. Przecież to są kurwa zirki. No i się wypierdoli tak jest. Prosta piłka. Tylko nie, resetu nie dostanie. No i super. Siądzie już? O, nice, Wiktorku, ładnie. Podobało mi się to. Dobrze. O kurwa, znowu zła scena. Zapominam to zmienić.
Kurwa, jak dawno Kamilką nie grałem, a widzę, że to jest Kamilka w sumie wróciła do tego. To może sobie zagram.
Fun to play jest bardzo. Fajna jest Kamilka. Bardzo dużo satysfakcji dają te resety autoataków. Imo. I ten trzeci hitek ma bardzo ładną animację tymi stópkami. Lubię.
Nie trzeci, tylko naładowany chyba.
No, a tak, naładowany, tak. Sorry.
Już.
To gdzie ty ogólnie jesteś?
Tu?
Okej.
Te, wyjeb go na W? Nie, chyba nie. Nie, kurwa, jest za dużo. Te, uważaj, Wiktorku!
Kurwa, nie trafiłem w tą w ścianę.
Dobra, wykorzystałem. A ja mam jakieś 600 pingu ogólnie.
A, no spoko. Spoko, to umarłeś.
No, powiem, że na tej akcji miałem jakieś 200-300 pingu, co najmniej. Ale dobra, podobają mi się te wymiany.
Wiesz, jaki był plan?
Rozjebać ich.
Plan był prosty. Ogarniam szyku. Czekam, aż mi wejdzie druga faza Q. I się do niego fleszuję, bo na mordę to Q używam.
Nie.
Ale zapomniałem, że jestem zjebany.
No.
I po pierwsze nie miałem zasięgu na dobrego flesza. Po drugie goniłem za nie pod wieżą. Po trzecie jebnąłem wieży.
Mimo tam lecące SW włączonym byłoby koks. Lecę. Bang. No, ta animacja jest ładna bardzo. A ten Vampiric Scepter daje kurwa dużo. No, powiem ci, że na Azirki. Tylko nie wiem, czy nasze E proguje się na jego RC. Chyba się proguje.
Nie, bo jego RK odrzuca wszystko, wiesz? To próbuję wszystko.
Ale później nie możesz w nią wejść. To nie jest jako jakiś kurwa ściana czy coś?
Nie, bo to cię odrzucę. W sensie jakbyś jakiegoś dasha spróbował zrobić przez tą rękę, to by cię odrzuciła, wiesz?
A, takie coś to jest, dobra. Kminie. No, na R właśnie. Też masz. Te, ale to ja...
Też mam.
Kurwa.
Tylko że oni mogą nas wypychać za swoje erki, nie?
No, o kurwa, Wiktorku. Uważaj, uważaj.
Luz. Kurwa. Dobra, i elo. Uciekaj.
No, powiem ci, że ja bym go najebał. Kurwa, nie uleczyłem się, chuj. Kurwa, przepraszam, za późno.
Dobra, zajebiście. Luz.
Nie, ogólnie to jestem zjebany, bo nie... Albo nie jestem, kurwa, jak sądzisz?
No stary, Boże, się spina.
Nie, ale ja nie mówię o akcji, ja mówię o tym. Ja mówię o przedmiotu, jaki mam kupić.
Znaczy?
Bo głupio jest nie mieć Shina, a ja kupuję przedmiot, który nie ma Shina. Nie mówię o akcji, tylko o przedmiotach, wiesz.
Mhm.
No to jest One for All, to tam chillera.
Mam to, kupujesz Essence Reavera jako następny item i lecisz.
No chyba trzeba będzie takie, nie no. A może, nie wiem. To agresor. Kurna.
Bandyta.
Ta, dziary na pół ryja.
Jakbym suchego Shina kupił? 45.
Też możesz.
Będę latać z suchym Shinem, po prostu coś się później tam wykombinuje.
W ogóle to przyszedł do nas chłop chyba z bota, wiesz?
O.
Ma 5 fragów.
Po co?
I 4 śmierci.
Po co on się tu do nas udał?
Ma co najebać. O, wyfleszowali, zajebiście.
Nie no, najebiemy im ogólnie. Stary, obrażenia równa się obrażenia.
Oczywiście, że tak. No tylko na ciebie.
No idę, idę. Od boku wejdę, wiesz?
Ale jakby co, wchodzimy w tego, co ma tego. Maskę.
Właśnie, weź se, weź se. Dobra, nice.
Kurwa, łatwo.
No ładnie.
Małe koszty many ma taka Mika, tak to patrzę. 25 za kół.
No. Niskie, niskie. Ja tylko pierwsze Q zużywa many, drugie już nie zużywa. Fajne.
A, że ja dostałem agro. Ej, wpierdamy się?
Tak.
Masz agro, uważaj. Dobra.
To jakie kurwa ja mam?
Ja mam agro. Przecież ultowałem, halo, kurwa. Nie wiem, w sensie ultowanie przecież zdejmuje agro.
Tak, ale chyba dostałeś, kurwa, nie wiem. Płoń chuju. Mogłeś dostać jakoś, wiesz, po tym już wszystkim. Nie wiem.
No, mogłem od razu jak się ult skastował, mogłem sobie po prostu jego nie atakowałeś. No i kurwa. Ruchańsko tak jest, tylko na tym bocie posysają pałę.
<laughs> No, to jest kurwa standardzik.
Ja ma to jeszcze nie mam kupionego, to jest w sumie błąd, ale chuj.
Dobra, bo mam 4500. <laughs> O, 5 już.
To dawaj jeszcze go
Jeszcze, o kurde, szefunciu, ja nawet na Emany nie mam. Dobra, jednak mam, żartowałem.
Masz?
Tam biorę agro, biorę agro. Jeszcze z 3 hity wezmę. Już muszę, mogę.
Pierdoli, pierdoli.
O kurwa.
Czekaj, czekaj.
Dobra, już cofka użytkowniku.
Mhm, też się cofnę. Diamacik sobie kupię jelo.
Pasek. Nie no, patrz jaki to jest kurwa. Dobra, nieważne.
Kurwa. A, już nic, brakowało mi na temacika, ma trochę.
Smoczek jakiś użytkowniku?
Let's go.
Tylko najpierw pierdol temu botlinerowi. Taki szybciutki, prędki. Aż ma takie dipsy, stary. Będzie one-shotcik, umrze w szybciej niż 3 sekundy.
Nie musiałeś flashować, ale
No, ale chciałem go, obiecałem, że w 3 sekundy.
i tak nie było 3 sekundy.
No, były 3,5. Poradzisz se?
Nie. No ja czekam na ciebie.
Nie no, kurwa. A. Kurwa, przepraszam.
No.
Przebiłem ci rękę. Dobra, rozjebię ich. Tak w ramach zemsty wszyscy tu przyszliśmy. No i widzisz? Dobry, mówiłem, to było celowe zagranie od początku. Żebyś właśnie przybejtował ich. Dobrze, zagrałeś Wiktorowi.
A, że moją ceną, tak?
Nie no, ale ty przeżyłeś przecież.
Ryzykowałeś moje...
Nie ryzykowałem. Ja byłem pewny swego, użytkowniku, naprawdę. To możesz w to wątpić, ale naprawdę byłem pewny swego.
Okej.
Coś chciałem złożyć jeszcze, kurde. Co ja chciałem jeszcze złożyć? Coś chciałem złożyć.
Obrażenia.
No, swoją drogą. Kurwa chuj. Nie, nie wiem. Się zastanawiam, jak jakiś cielak.
Kurwa.
A se QSS-a złożę, wiesz?
Dobrze. Ale to ci nic nie da, wiesz, bo nie mam żadnego CTK poza tym ultem.
Ale R-ka kanceluje chyba. W sensie, jak kliknę w trakcie R-ki, to stoję nagle w miejscu pewien chyba.
A opłaca ci się skrócić pół sekundy w milisekundę? Jak dobrze klikniesz?
W sumie kurwa nie, ale daję Magic Resist i damage.
Okej.
Nie no, jeszcze flashował ode mnie. Siurak.
Ej, ogólnie ta Kamilka na bocie posysa. Idę jej pomóc.
Fajnie jest switchować często targety, bo dużo pieniędzy się dostaje.
Tak.
Nie, kurwa, nie chce mi się puszować nawet tej gierki.
A weź dostań eskę. To dostanę skrzynkę.
No taki jest zamiar ogólnie.
No i zajebiście.
Ta, da się takie przedłużenie robić? Jak przy Gragasie? Poczekaj. Da się, kurwa.
Tak, da się było robić.
Zajebiste.
Na niego skoczyli wszyscy, kurwa.
<laughs> Jak takie pająki. Bez kapy.
Ale o, da się przeskakiwać jednak przez jego ulta.
No widzisz?
Sprawdzone właśnie. I to ciekawe jest, bo jakbyś na przykład takim Jackson spróbował, to oni się odepchną. O kurwa.
Smoczek wstaje, to infernalek. A obrażenia. Kurde, ile mam pieniędzy. Kurde, ale kurwa, no nie można tak pozostawić tej sytuacji.
O, spaliłem się. Dawaj, mordujesz ich.
Kurwa, co się odpierdoliło tutaj? Ale jestem pierdolnym bożkiem. Ej, w ogóle jak możesz, to wbij na streama, jakby nie wiem, czy ktoś, jak się szotuje, ale się tak odpierdoliła gra.
No kurwa.
Masz Twitcha na telefonie?
Ale wiesz, że ja oglądam to jakby twojego, jakby...
Twitcha na telefonie? A, ale dźwięku nie masz.
No nie.
No, to dostawałem jakieś 3 na sekundę powiadomienia, że wie, że ma na mnie trigger. Przez jakieś 4 sekundy.
Wiesz czemu? Bo on zarespił tą wieżę na tobie. Dlatego tak się bugowało.
No, możliwe, możliwe. Dobra, kurwa. Jest Essence Reaver. <laughs> Jakie gówno. Ale będą obrażonka, stary. Jak kryt wejdzie na wzmocnionym Q, to oni znikają na jednego autosa.
Jeszcze mogłeś sobie kupić, mogłeś sobie jeszcze kupić tego.
Chodź, zrepmy ich wszystkich. Chodź, Wiktor. A, dobra, smok, smok, dobra, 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 dobra.
Czekaj, czekaj.
Dobra, sam ich rozpierdolę. Kurwa, nie. Chuj, no długo jeszcze? Dobra, najpierw ten.
Nie?
No dobra, potwierdzone info, QSS nie działa podczas erki. Rozpierdolona. Dobra, chuj, weźmy to zabijmy.
Uj, po prostu to skipnij.
W sensie nie wiem, jebany QSS. A z wyjątkiem podrzucone w powietrze, no faktycznie. No, chyba SK będzie. Chyba.
No i zajebiście. Mam skrzynkę i mam tego. Nieważne, co się stanie, jakiegoś skina będę miał. Albo będzie to True Damage Senna, albo coś innego. Widzisz, oni chcieli kurwa grać tymi.
Szakosami chcieli. To wyjebcie się. No nieważne.
S.
O kurwa, poczekaj, czy Adam... Czekaj, kto miał na Twitchu nick Faker Sraker?